Hej kochani, słuchajcie, jesteśmy w Mango i będziemy mierzyć tutaj sukienki. Mówię bardzo cicho, bo tu jest dużo ludzi, jak na taki bardzo spokojny sklep. I te przymierzalnie są takie, że wszystko słychać, więc się nie chcę tam wydzierać za bardzo. I tak, mam trochę sukienek, aczkolwiek powiem Wam tak, nie jestem do żadnej jakoś wyjątkowo przekonana. To będzie bardziej taki przegląd chyba niż Shop with Me. Jakoś estetyka Mango nigdy do końca po prostu nie trafia do mnie. Także bierzemy się za mierzenie. Jeżeli jesteście ciekawe, jaka jest kolekcja sukienkowa Mango na właściwie już chyba lato 2021, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować i zaczynamy. I Mango według mnie charakteryzuje się taką bardzo dużą zachowawczością, jeżeli chodzi o ubrania. Nie ma nic takiego, wiecie, odjechanego, ciekawego z takich rzeczy, które rzeczywiście by coś wnosiły, ale fasony są takie bardzo klasyczne. Ceny moim zdaniem są wygórowane po prostu. Ale no, generalnie pokażę Wam to, co znalazłam. I pierwsza rzecz, którą mam, to jest sukienka, która wygląda całkiem fajnie. Niestety tutaj też są tragiczne przymierzalnie. Mini, mini, nie ma żadnego lustra, muzyka nawala, także nic fajnego po prostu. Ta sukienka ma bardzo ładny fason. Ja wzięłam L-kę. Jak widzicie, w biuście jest taka trochę przylegająca. Ona ma z tyłu gumkę tutaj, nie wiem, czy jesteście w stanie to zobaczyć, ale jest właśnie w takie pionowe pasy. Nie wiem, jak jest ze składem. Wydaje mi się, że jest całkiem dobry. Ona nie jest tak jakby ciasna tutaj w biuście, ale jest taka, widzicie, że przylega, spłaszcza biust i jest na cieniutkich, regulowanych, nie, nieregulowanych ramionczkach, czyli można ją jeszcze spuścić troszkę w dół i z takim właśnie dekoltem w ten sposób. Generalnie spoko jest, ale to jest tak patrząc na nią dla mnie sukienka za 59 zł, a znając Mango, <laughs> ona będzie jednak trochę droższa. Niestety nie mam Wam jak pokazać tutaj w całości w tym sklepie rzeczy, więc będę dodawała po prostu obok zdjęcie, żebyście mogły sobie tak mniej więcej zobaczyć, jak to się prezentuje. No i tak jak myślałam, ta cena to tutaj jest śmieszna po prostu w porównaniu do tej rzeczy. I tutaj miałam rozmiar L, tu gdzieś macie kod na pewno też, żeby sobie na stronie sprawdzić. Aha, tutaj jest kod referencyjny. Zobaczymy jeszcze skład. I tutaj mamy ciekawy skład, bo 76% to jest ramia, 17% poliester i 7% bawełna, więc spoko. Druga sukienka wydała mi się dosyć ciekawa ze względu na taką totalną prostotę. Widzicie? To wygląda jak jakiś taki kawałek prześcieradła <laughs> po prostu, ale z tyłu ma na plecach, czekajcie, może mi się to uda pokazać. Tak, oczywiście przyjechałam taki X z takich gumek. Wzięłam tutaj też rozmiar L, we wszystkim chyba brałam rozmiar L. I sama forma sukienki jest całkiem spoko, natomiast zwróćcie uwagę na to, tutaj jest dodatkowa podszewka pod biustem, natomiast tutaj na dole nie ma kompletnie nic, także dla mnie to jest bezsensowny projekt zwyczajnie. Ma kieszenie chyba, tak? Tak, tu jest jedna kieszeń, po drugiej stronie jest druga, no bo patrzcie. Mamy podszewkę Dotąd, zamiast dotąd zrobić taką, nie wiem, do połowy uda i tak dalej, żeby to jakoś się broniło, to tutaj macie też metkę, no cena 139, no dobra, no to jest cena za sukienkę, ale dla mnie jest i tak zabawna, jak na kawałek prześcieradła. I tutaj mamy, widzicie, bawełny 82, 3 elastanu i 15 poliamidu, to jest skład. I tu jest całkiem fajna sukienka, taka krótsza. Nie mówię, że jest szał, ale jest no, fajniejsza po prostu. Ta pierwsza była jak na razie fasonowo najciekawsza, ale ta też nie jest zła. I to jest sukienka z takimi wiązaniami tutaj na dekolcie i z trójkątnym dekoltem, z takim dziwnie, nie za bardzo przepadam za takimi liniami pod biustem i nad biustem, bo to sprawia wrażenie, jakby biust był jakiś taki obwiśnięty strasznie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale też mam wrażenie, że to wyczujecie. Długość jest fajna, bo jest przed kolano i ona ma już podszewkę taką. I ten materiał zasadniczy jest taki w groszki, żółty. Bardzo dziwne kolory są. Paru sukienek nie wzięłam, bo były takie dziwne, zdechnięte kolory. Nie wiem, nie podoba mi się ta kolekcja jak na razie z tego, co przemierzyłam i z tego, co przeszłam po sklepie, ale tak jak mówię, wybrałam to, co ewentualnie opcjonalnie może być najciekawsze. To bardziej też dla Was wzięłam niż dla mnie ten sklep ogólnie, bo ja nie <laughs> lubiłam go po prostu. I możecie myśleć, że jestem negatywnie nastawiona od początku i tak dalej. Nie, ja zawsze jak coś fajnego jest, to to docenię, ale no jakoś na razie nie ma. I tutaj mamy też cenę 119, więc nie jakoś strasznie drogo. Ja miałam rozmiar L. I skład to jest wiskoza 80% i 20% poliamid. I to jest sukienka, którą zobaczyłam na manekinie i od razu sobie pomyślałam, że ona ma potencjał i jest fajna rzeczywiście. Taka bardzo prosta, znowu w tym stylu z trzema pasami materiału przymarszczonymi. Ona jest dla mnie taka w kolano. Ten dekolt, za którym nie za bardzo przepadam, nie za bardzo głęboki. I tutaj widzicie, materiał sam jest w paski, są takie główkowane rękawki. Zła nie jest. Materiał jest taki sztywniejszy, fajny, ale myślę, że tutaj lepiej by mi siadł rozmiar M jednak, a wzięłam L-kę tak jak ze wszystkiego. Więc taka sukieneczka prosta dość. Pokażę Wam jeszcze w ten sposób. Taki prostaczek, nie ma żadnej podszewki i jest troszkę przeźroczysta też niestety tutaj, no ale tak zauważyłam, że te sukienki właśnie z Mango raczej nie grzeszą podszewkami. I tu mamy jakąś wersję linen, czyli len i cena to jest ojej 140, też miałam L-kę. I tu już mamy fajny skład, bo jest 55 len, 45 bawełna.
I kolejna sukienka. Słuchajcie, dopadłam zieloną sukienkę, taką przed kolano, która wygląda w ten sposób. Tak, wiszą takie wymiętoleńce. No to jest wszystko wymięte, no ale tak mniej więcej można sobie wyobrazić, jakby to wyglądało niewymięte. Natomiast wydaje mi się, że ten materiał to jest taki materiał właśnie bardzo łatwo mnący. Nie zapinałam jej z tyłu. Wygląda w ten sposób. O. Co mi się podoba, to to, że ona już podszewkę ma. Także całkiem spoko to jest. Tutaj jest takie marszczenie, widzicie, przy talii. Talia jest luźniejsza i z tyłu jest zapinana na guziczek. I tu mamy już 100% bawełny, a rozmiar miałam M i 119 kosztuje. I tu mam kolejnego prostaczka, bardzo prostą sukienkę z takimi marszczeniami przy biuście. Tutaj widzicie, jest cena 100. Wydaje mi się, że to jest taka bawełna taliowana, ale luźna w talii i taka trochę za połowę łydki w takim jasno-zielonym kolorze. Tak Wam może pokażę, jak to wygląda. Tutaj mam rozmiar M. Całkiem przyjemna jest, tak jak ją założyłam, natomiast nie ma dla mnie żadnego wow w tej sukience. I tutaj mamy cenę, rozmiar. Ta sukienka jest całkiem fajna, taka zachowawcza, taka zwyczajna, po prostu bardzo chillowa, ale fajnie się w niej czuję, jak ją założyłam. Kolorek jest ładny, bo to jest taki fajny różyk. Ma trójkątny dekolt i znowu warstwy. Jejku, pamiętam, jak byłam na studiach, to miałam taką spódnicę błękitną właśnie z takich warstw, to wtedy też było modne. Ale wracając do sukienki, prezentuje się całkiem fajnie. Podoba mi się. Bardzo ładna jest. Natomiast no, jest to jakiegoś tam rodzaju zwyklaczek, który ja już mam w swojej szafie, więc nie jest dla mnie niczym jakimś specjalnym czy interesującym, ale jak szukacie czegoś takiego, to tutaj muszę przyznać, że fajna jest. Tu jest luźniejsza, właśnie ma ten trójkątny dekolt, nie jest jakoś strasznie głęboki. Fajnie odszyte rękawki, takie, że troszeczkę wysmuklają i maskują, jak mamy troszkę masywniejsze ramiona, także ta jest Shoelove approved. A tutaj skład. I tu jest kolejna sukienka, którą wzięłam bardziej dla Was, bo jest tutaj wiele rzeczy, które są nieagnieszkowe. Czy guziczki, czy kołnierzyk, te guziczki przez całość. Jeszcze jak mi się jakaś sukienka podoba, jak na przykład ta z Zary, to okej, przeżyję, ale tą wzięłam bardziej dla Was. Jest taka, no nie wiem, <laughs> ciekawa na pewno. Ma bardzo ładny print, taki kobiecy, taki trochę retro vibe, także coś takiego. Natomiast ona jest po prostu prześwitująca, bo ona nie ma żadnej podszewki, a materiał jest taki cienki, szorstki. Taka sobie o.
I ostatnia sukienka, ta jest bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Jest w takim kobiecym fasonie. Widzicie, mamy odcięcie takie tutaj pod biustem i tutaj w talii, czyli tu mamy takie przymarszczenie. Tu jest wiązane jeszcze, okrągły dekolt, bufkowane rękawy. Bardzo fajna jest dla sylwetki po prostu, tak wiecie. Wycina tutaj, dodaje kobiecych kształtów, ta mi się bardzo podoba. I ma też ładny wzór, ładny kolor, także fajna. Sklikam sobie ten kod cały QR z niej i będę mogła potem ewentualnie na wyprzedażach jakichś ją dopaść, bo niestety na metce nie ma ceny, jest tylko 25 euro, więc tak jakby nie wiem, ile kosztuje. Kupiłam dzisiaj kombinezon zielony, bo dzisiaj też nagrywałam Mierzymy z Reserved, ale ta sukienka ląduje zdecydowanie na mojej wishliście. Tutaj mamy metkę z kodem, tu macie też ten kod QR, jak widzicie, ja miałam R-kę i cena, no niestety nie ma polskiej. I tu jeszcze skład, proszę, dla Was. I to by było na tyle. To było wszystko, co dopadłam w Mango. Nie było tego dużo, nie było to szałowe moim zdaniem. No najbardziej mi się podoba ta rzecz, którą ostatnio mierzyłam. Także ciekawa jestem Waszego zdania, czy kupujecie w Mango, czy podobają Wam się rzeczy z Mango, bo wiem, że są fanki tej marki, także możecie mi napisać w komentarzach na dole. Jeżeli film się Wam podobał, kciuk w górę i widzimy się w kolejnym. Pa!